Jesteśmy świadkami największego w historii naszej planety kryzysu klimatycznego. Zmiany klimatu związane z globalnym ociepleniem są szczególnie dotkliwe dla mieszkańców miast. Współczesne miasta, miasta w Polsce chorują na tak zwaną betonozę. Co to jest betonoza?
Betonoza to jest choroba polskich miast, która polega na tym, że mamy za dużo powierzchni betonowych, a za mało zieleni. I nasze miasta przez to się przegrzewają, nasze miasta nie radzą sobie też z retencją wody. I to jest wyzwanie, na które musimy odpowiedzieć, przede wszystkim zazieleniając przestrzenie naszych miast.
W przestrzeniach takich jak ta, w wybetonowanych placach powstają miejskie wyspy ciepła.
Walka z zjawiskiem miejskiej wyspy ciepła jest bardzo prosta, tania i skuteczna. To są po prostu drzewa, to jest zieleń, to są krzewy, to są trawniki, które tak naprawdę powinniśmy wprowadzać w bardzo wiele e, przestrzeni naszych miast. Nie tylko na place, ale też przy ulicach, e, przy, e, przy skrzyżowaniach, tak naprawdę wszędzie, gdzie ta zieleń będzie, miasto będzie się mniej nagrzewać, będzie bardziej przyjaznym miejscem do życia i będzie też miejscem, które ludzie chętnie będą odwiedzać.
Standardy utrzymania zieleni to są takie uniwersalne wytyczne, które dotyczą pielęgnacji wszystkich terenów zieleni w mieście i które mają zapewnić wysoką jakość wykonywania tych usług. Zarówno jeśli chodzi o estetykę, czystość, trwałość, mniejszy wpływ na środowisko pod względem hałasu, emisji, odpadów, ale przede wszystkim standardy proponują odejście od takiego jednolitego utrzymywania obszarów zieleni w kierunku strefowania, czyli różnej intensywności pielęgnacji w różnych strefach, co pozwoli na ochronę bioróżnorodności, zwiększenie retencji i adaptację miast do zmian klimatu.
Przed kilkoma miesiącami byliśmy świadkami ekstremalnie wysokich temperatur w miastach. Jak podaje Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, tegoroczny sierpień można uznać za ekstremalnie gorący miesiąc w Polsce. Zmiany klimatu prowadzą do większej częstotliwości występowania ekstremalnych zjawisk pogodowych, to jest fali upałów. W czerwcu, lipcu i sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wielu krajach europejskich, takich jak Portugalia, Hiszpania, Francja i Wielka Brytania, wystąpiły rekordowe temperatury powyżej czterdziestu stopni Celsjusza. W dwa tysiące trzecim roku w Europie z powodu dotkliwych fal upałów zmarło ponad siedemdziesiąt tysięcy osób. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ta liczba sięgnęła prawie trzystu czterdziestu pięciu tysięcy osób w wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat. Dowody naukowe wskazują, że Europa jest regionem najbardziej narażonym na związane z upałem skutki zmiany klimatu ze względu na starszą i starzejącą się populację.
W związku z tym, z coraz szybciej postępującym kryzysem klimatycznym, narażenie na fale upałów będzie w najbliższych latach niestety wyłącznie rosło. Światowa Organizacja Meteorologiczna definiuje falę upałów jako pięć lub więcej kolejnych dni, podczas których dzienna temperatura maksymalna przekracza średnią temperaturę maksymalną o pięć stopni Celsjusza lub więcej. Fale upałów są jednym z kilku ekstremalnych zjawisk pogodowych, które stają się coraz groźniejsze w wyniku postępujących zmian klimatycznych i wzrostu średniej globalnej temperatury na świecie. My, ekosamorządowcy Pracowni Samorządowej Fundacji Stefana Batorego, widzimy, że współczesne przestrzenie publiczne w polskich miastach są projektowane bez uwzględnienia skutków kryzysu klimatycznego. Dlatego chcemy, aby w przestrzeniach publicznych naszych miast występowało coraz więcej zieleni, bo to właśnie zieleń skutecznie walczy ze zjawiskiem betonozy i zjawiskiem miejskiej wyspy ciepła. Dlatego chcemy, aby współczesne polskie miasta przyjęły standardy utrzymania zieleni i standardy błękitno-zielonej infrastruktury.